Rozkład na cztery klucze, taroskop, horoskop motywujący. Kochani, dzień dobry, poniedziałek. Kubki z kawą pewnie już w dłoniach, to teraz wybierajcie swój rozkład. Albo po kolorze klucza, albo po kolorze ulubionej okładki tarota. Zielony klucz, różowy, biały, złoty. Zaczarowany las, tarot kryształowy, tarot manga i kruki. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma, a my jedziemy. 1, 2, 3, 4. I jest zielony klucz i tarot Zaczarowany las. Zobaczymy, co ten tydzień przyniesie tym, którzy wybrali ten klucz. W moim magicznym domku, tak mi do mnie zawsze mówi ta karta, dziewiątka dobrodziejstw, dziewiątka denarów. Posłuchajcie, mogą przybyć do Was jakieś fajne wiadomości, jakieś fajne prezenty. Tydzień sprzyja pracom domowym i w ogóle wszystkiemu temu, co mówi, że doprowadzamy pewne rzeczy do połysku, kończeniu jakichś dzieł, które zapewne zajmowały Wam dłuższy jakiś okres czasu, ale sam w sobie tydzień, który mówi, że mogą przybywać do nas bardzo interesujące prezenty, wiadomości, informacje. Jednakowoż sprzyja on jeszcze póki co takiemu działaniu, nie chcę powiedzieć osamotnionemu, ale skupionemu działaniu na własnym wnętrzu ten tydzień taki. Będziecie bardzo refleksyjni. Popatrzmy, co tutaj, jeśli chodzi o pieniądze. Posłuchajcie, wydatki na jakieś miłe rzeczy serduchu, albo dla partnera będziecie kupowali prezenty, a może partner kupi Wam, bo to są takie bardzo miłe, jak to się mówi, wydatki związane z czymś takim, wypływy pieniądza, co powoduje, że serce nam rośnie, <laughs> więc po prostu nie boli to wydawanie, ale jesteśmy jak gdyby, czujemy się dobrze. Może też być coś takiego, że jakaś osoba, którą bardzo lubicie, albo jakaś spółka z osobą taka, po cichu spółka, taka, ale z osobą, którą bardzo lubicie, przyniesie wymierne korzyści. To tak może być w tym tygodniu. W każdym razie karta Kochankowie mówi, że no, w pieniądzach będzie jakiś ruch związany z miłymi wydatkami. Jeśli chodzi o pracę, posłuchajcie, tu się nakręca coś. Może być tak, że będzie o Was plotkowało jakieś towarzystwo w pracy, ale jeśli tak, to raczej, jak to się mówi, tym razem będą to jakieś takie plotki korzystne. Gdzieś poczujecie, że szepczą coś tam za plecami, ale tu się może kroić jakaś radosna niespodzianka w pracy. Ogólnie tydzień taki, który mówi, że nakręcają się dobre obroty koła fortuny dla Was. I związane jest to z tym, że no właśnie, że sporo osób będzie o Was jakby plotkowało, mówiło, ale w przyjemny sposób. Fajnie, ciekawie, jakby coś, to dajcie znać potem w komentarzach, o co to mogło chodzić.
Może jakieś szepty o awansie, albo nie wiem, o jakichś fajnych wakacjach, o premii, daj Boże. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, mam takie poczucie, jakbyście się wybrali albo na dobrze pojęty urlop, odpoczynek od reszty świata i chcieli po prostu zregenerować siły. Może jakieś wypady, może do jakiejś własnej, nie wiem, chatki w górach samotni, wreszcie może z jakąś, jeśli już to z doborowym gronem, ale bardziej mi się to kojarzy z takim tygodniem, gdzie się potrzebujecie zaszyć od innych z daleka, dawniej się mówiło tak jakby zaszyć się gdzieś w jakiejś chatce w lesie i odpocząć, ale to może być po prostu w pieleszach domowego jakiegoś, nie wiem, sypialnianego łóżeczka, będziecie po prostu potrzebowali zregenerować siły. Nie widzę choroby, widzę potrzebę regeneracji sił i tak jakby nie mam ochoty w tym tygodniu na tańce, hulanki i swawole. No więc cóż, no więc odpoczywajcie, moi drodzy, <laughs> skoro trzeba. A teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, to tu bym powiedziała, że tu za to energia może rozpierać, tu może energia roznosić. Tutaj będziecie mieli ochotę kreatywnie spędzać czas we dwoje, tutaj możecie szukać, jak to się mówi, przygód, planować jakieś krótkie podróże, wycieczki. Tu mogą być inspirujące pomysły, miniaturowe szaleństwa, eskapady i wszystko to, co mówi, że witaj przygodo, to w parach będzie się jak gdyby budziło. Może też być tak, że jeśli macie dziecko w typie pazia buław, to będzie ono jak gdyby bardzo, ale to bardzo potrzebowało Waszej uwagi w tym tygodniu. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, słuchajcie, gra i buczy. Po prostu tutaj są bardzo piękne karty, więc nie sądzę, żeby tutaj mogło Wam coś, chyba że jakaś za duża ilość, nadmiar jedzenia czy picia, no to wiadomo, na to trzeba uważać, <laughs> ale ogólnie zdrowie bomba. A anioły mówią Wam, że macie być cierpliwi, albowiem wszystko ma swój czas. Była nawet taka piosenka Perfektu, wszystko ma swój czas. A Wy macie być cierpliwi i nie liczyć godzin ni lat. <laughs> Pięknego tygodnia, kochani. Pa, pa! Okej, teraz różowy klucz i przepiękny tarot kryształowy. I patrzmy, jaką energię ma dla Was ten tydzień. Ósemka buław, posłuchajcie. Kolorowy zawrót głowy. Może się dziać dużo, może być za mało godzin w dobie. Mogą być niespodziewane jakieś takie akcje, czy też zdarzenia, czy konieczności, jak to się mówi, podzielenia uwagi na dwa albo i więcej frontów. Tu się będzie bardzo wiele działo. Tydzień zarazem energetyczny i taki, który, jak to się mówi, zostawia mało czasu na sen. Mogą być jakieś niespodziewane dzwonki od rodziny, jakieś, wiecie, od koleżanek, coś ktoś potrzebuje przegadać, nie daje Wam spać. Tu się będzie naprawdę działo, także trzymajcie się, zapinajcie pasy. Tydzień, który można powiedzieć będzie jak na karuzeli, jak na rollercoasterze. Co chwila coś nowego zaskakującego, tak to powiem. O! A jeśli chodzi o pieniądze, powiedziałabym, że tu jest jakiś przypływ, ale też będzie to związane z tym, że może być sporo pracy, zaraz popatrzymy, natomiast tutaj jakiś przypływ, tu mogą być bez przerwy jakieś, wiecie, a to wydatki, a to wpływy. Bardzo duży ruch w portfelu, tak bym powiedziała, albo na koncie, będzie się działo. Może Wam oddadzą jakieś pieniądze, może coś będziecie płacić na szybko. Też również taka energetyczna karta, która mówi, że jest obrót w portfelu i na koncie, a więc tydzień taki, który mówi, no naprawdę, zapinamy pasy i po prostu trzymajcie się, bo tutaj ruch jak w rakiecie wszędzie u Was, kochani. Jeśli chodzi o pracę, są powody do świętowania jakiegoś sukcesu, może tu przyjdzie jakaś premia, może jakieś dodatki, może nagroda, albo przynajmniej jak gdyby niespodziewane pieniądze, bo to mówię, że świętujecie jakiś sukces. Tutaj rzeczywiście będzie się dużo działo, ale są powody do mruczenia również w pracy. Może dopniecie swego, może przekonacie szefa o tym, że mieliście rację, albo po prostu wreszcie udowodnicie właśnie wszem i wobec waszą wartość. W każdym bądź razie taki tydzień, który mówi, może i daje w kość, może i daje popalić, może i nie masz czasu na zakręcie, że tak powiem, <laughs> pomachać do nikogo chusteczką białą i powiedzieć poddaję się, ale za to są powody do mruczenia, zarówno w portfelu, jak i w pracy, tak bym powiedziała. Teraz popatrzmy, świątynia, nie świątynia, tylko ach, nie, jeszcze nie świątynia ciała, tylko uczucia dla tych, co samotni, a tu jest as denarów i to jest jakiś prezent od sił wyższych, który się zmaterializuje na planie ziemskim. Tu może być bardzo cenna znajomość zawarta, czemu nie, ale może też być po prostu szeroko pojęty jakiś podarunek ze świata waszych opiekunów duchowych, ale taki, który zmaterializuje się z szerokim uśmiechem na ustach w waszym życiu, więc życzę Wam po tym asie denarów, żeby to były jak najpiękniejsze uśmiechy do Was, tego boskiego talizmanu, bo jest to karta talizman, przynosi szczęście, obraca to, co było nieciekawe, w ciekawą formę, więc ten tydzień da Wam naprawdę powody do radości. Trzymam kciuki, by tu się działo jak najpiękniej. A teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, bardzo wiele się będzie działo, a Wy będziecie potrzebowali wyjaśnić bardzo wiele spraw z Waszym partnerem, albo on będzie próbował wyjaśniać bardzo wiele. To jest jakieś takie wyjaśnianie, być może dochodzenie do jakiegoś kompromisu jest możliwe w tym tygodniu, ale też może być tak, powiem Wam szczerze, że jakaś osoba w typie giermka mieczy będzie próbowała wyśledzić, jak to się mówi, co tam za tajemnicę ma Wasza para, więc na to trzeba uważać, bo giermek mieczy wnosi też takie śledcze aspekty do naszego związku. Może próbować ktoś wściubić nos w waszą parę, czemu nie? Albo jak wy coś próbowaliście ukradkiem przed partnerem, nie wiem, kupić, zmajstrować, to on będzie też jak gdyby wydatnie starał się wywąchać, o co tutaj chodzi, sprawy wywęszyć, tak powiem. W każdym bądź razie energia taka, która mówi, wyjaśniamy wszystko. Jest tutaj wiele tematów do błyskotliwych rozmów i w tym tygodniu wiele sobie wytłumaczycie na pewno. Nie ukrywajcie nic, bo wyśledzi. <laughs> O, w tym tygodniu przynajmniej. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli zdrowie, słuchajcie, przede wszystkim uwaga na wszelkiego rodzaju żrące substancje, żebyście się po prostu, nie wiem, kretem nie poparzyli, jeżeli coś tam dziewczyny w rurach robicie, wiecie, taka chemia żrąca, uwaga, jak gdyby na odkamieniacze i co tam jeszcze, rozpuszczalniki i tak dalej, ale ogólnie też taki tydzień, który mówi, no tu się dużo dzieje, może być tak zwany lekki psychiczny taki klinczyk i po prostu nerwy sobie, moi drodzy, oszczędzajcie w tym tygodniu, bo tu może też być coś takiego, co mówi zbyt dużo stresu i przesilenie. Aniołek się nam odwrócił, a skoro się odwrócił, to chodź tu, kochany. Anioł mówi Wam tak: jesteś obdarzony wieloma talentami, wykorzystaj je. Więc teraz sobie wypiszcie na karteczce wszystkie talenty, jakie macie, a może jeszcze wyśnią Wam się dzisiaj następne, które macie i których nie wypisaliście i macie je wykorzystywać w tym tygodniu wszystkie, a Wam się to opłaci. Anioł przyniósł monetę, więc podejrzewam, że coś z tym asem denarów jest na rzeczy w tym tygodniu. <laughs> Pięknego tygodnia, kochani. I teraz biały klucz i tarot manga. Patrzymy, jaką energię ma ten tydzień. W tym tygodniu i ja wybrałam mangę, więc będziemy patrzeć, co tu się dzieje. Słuchajcie, no jeśli chodzi o to, jaka aura, to powiedziałabym, że takie poczucie, że jesteśmy gdzieś niedowartościowani, nie zauważa otoczenie tego, jacy jesteśmy super, może być w tym tygodniu, więc trzeba pracować z podniesieniem własnej wartości, ze zrozumieniem, że ktoś tam może inny mieć gorszy dzień, czy to współpracownik, czy nasz partner i nie zawsze musi nas dopieszczać swoją uwagą. W każdym razie rzeczywiście powiało jak gdyby takim nieco bardziej nostalgicznym tygodniem i takim momentem, kiedy, no właśnie, kiedy nasze sprawy mogą być spychane na drugi plan i okazuje się, że nie jesteśmy aż tak ważni, a inni żądają tej uwagi więcej od nas, niż mogą nam jej dać. Może tak być. No cóż, trzeba przetrzymać, kochani. Czasem bywa i tak. Teraz patrzymy, co w finansach. Posłuchajcie, mam wrażenie, że finansowo będą tutaj jak gdyby jakieś śmiałe posunięcia, jakieś takie akcje na zasadzie muszę przemyśleć wiele spraw i być może jakieś nawet cięcia w budżecie, jak to się mówi, dokonać, ponieważ na przykład na coś mi brakuje, więc z czegoś muszę w tym tygodniu zrezygnować. Jest to faktycznie taki tydzień, który mówi, że no wiecie co, uczył nas będzie chyba oszczędności i tak zwanej taktycznego podejścia, mówię my, bo też jak gdyby wybrałam ten rozkład, więc taktycznego podejścia do życia, jeśli chodzi o portfel. Więc trzeba rzeczywiście, jak to się mówi, trzymać w tym tygodniu żelazną ręką wydatki, no i kombinować, jak to się mówi, gdzie tutaj ująć, a gdzie dołożyć. Ok, teraz jeśli chodzi o pracę, masz tobie jeszcze i tutaj jakieś takie możliwości, wiecie co, mogą być takie wiadomości, które poruszą wszystkimi, może być takie zatrzęsienie się trochę w bryle świata, ale to na zasadzie takiej, że mogą być jakieś, nie wiem, awanturki, kłopoty. Trzeba przejść ten tydzień, posłuchajcie, bierzemy po prostu poduszki ochronne, mantrujemy spokój i na mistrza zen w tym tygodniu, bo otoczenie może trochę dawać czadu, może nas wyprowadzać z równowagi, wreszcie może być tak, że po prostu trzeba będzie gasić jakieś pożary czy pożogi, bo tutaj może się podziać tak, że no nie wiem, nerwowa atmosfera, wybuchy, wiecie, ktoś będzie miał moment taki, że nie wiem, ktoś zachoruje, trzeba będzie wziąć jakiś dyżur za niego. Tu się mogą dziać takie rzeczy, które mówią, że nerwy trzeba trzymać na wodzy, jak postronki będą napięte zapewne, ale cóż, taki tydzień jest po to dobry, żeby następne były spokojniejsze i żebyśmy sobie powiedzieli, uff, jak fajnie, że się to już skończyło, <laughs> kochani. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, powiedziałabym, że tutaj jakaś albo królowa monet, jakaś koleżanka, przyjaciółka w typie królowej monet, czyli taka dobra organizatorka wszystkiego tego, co mówimy, co kryje się pod hasłem proza życia, czyli taka, która i nakarmi, i oko obetrze, gdyby tam jakaś łezka kapała. To jest możliwe, że będzie w Waszym życiu pełno takiej osoby, więc albo jakaś przyjaciółka się mocno aktywuje, albo być może poznacie taką osobę w typie królowej monet, która będzie bardzo fajne energię wnosiła do Waszego życia. Więc życzę, by tak było. Tutaj możecie się czuć tak jakby niezauważeni być może przez nią, ale summa summarum królowa monet zawsze łagodzi obyczaje, więc sądzę, że do jakichś fajnych rozmów, czy też do zawarcia znajomości dla niektórych z Was dojdzie. Teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, a tu jest paź pucharów, więc tutaj jest tak, na zewnątrz może i chłodno, ale ten partner zrozumie. Tutaj w związkach raczej taka energia, kiedy jest czarująco, kiedy możemy się, jak to się mówi, poskarżyć partnerowi, przytuli, pocałuje w czoło, powie, że świat jak gdyby może poczekać, a że najważniejsze, że w domu mamy ciepło i mamy herbatkę czy też łyk szlachetnego wina. Miło, uroczo, uwodzicielsko w parach, więc nie jest taki zły ten tydzień, kochani.
Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli zdrowie, powiedziałabym, że tutaj trzeba uważać, jeżeli byśmy mówili o takich momentach, kiedy na przykład ktoś z Was ma migreny, to trzeba bardzo uważać i ten tydzień zaopatrzyć się w pogodę ducha i ewentualnie w jakieś tablety. A dla całej reszty, kochani, uważajcie na wszelkiego rodzaju, nie wiem, przeziębienia. Na zasadzie nie wietrzcie za długo, nie siedźcie przy uchylonych oknach, bo wtedy mogłoby dojść do czegoś takiego, co nazywamy mocnym przeziębieniem. I teraz tak, jeśli chodzi o anioły, patrzmy, co nam tutaj... O, gdzie? Wszystkich nie dam. <laughs> Ten się odwrócił. Dokonaj dzisiaj wyboru. Tak mówi ten anioł. Cokolwiek to ma znaczyć. Ma zielony lizak, czyli czemuś dajemy hasło naprzód, a czemuś mówimy stop. Więc mamy dokonywać każdego dnia tego tygodnia wyboru. Tak to powiem, ale szczególnie w poniedziałek. Jakieś wiążące wybory powinny zapaść. Kochani, życzę zatem, by był jak najpiękniejszy ten tydzień i trzymamy się, nie damy się, kochani. Pozdrawiam, pa, pa. I teraz żółty klucz i tarot kruków i patrzymy, co dla Was ten tydzień ma. W zanadrzu dziesiątka mieczy, zakończenie jakichś trudnych etapów. Rzeczywiście, może poprzednie tygodnie były tak napięte, że po prostu będziecie mieli jedną myśl przewodnią w ciągu tego tygodnia. Po prostu chciałbym mieć więcej czasu, żeby się wyspać, ale rzeczywiście może być taki spadek formy, mogą być takie momenty, kiedy mówimy, no dość mamy, jesteśmy przemęczeni. Więc trzeba wiedzieć, że w tym tygodniu nie bierzecie nadgodzin, staracie się jakoś, wiecie, manewrować tak, żeby dać sobie więcej czasu na odpoczynek, tak bym powiedziała. Teraz tak, jeśli chodzi o portfel, Królowa Mieczy i jeszcze nam pokazuje skrzydłem w tą dziesiątkę mieczy. Mogą być takie rzeczy, które, nie wiem, wydatki, które Was dobiły, ponieśliście, no nie wiem, wyjazdy, podróże, może jakoś nadszarpnięty budżet i ta Królowa Mieczy mówi, zróbmy tutaj porządek i w tym tygodniu nie szalejmy, bardziej do łóżka i się wysypiaj, mniej szastać pieniędzmi w tym tygodniu i wtedy sprawy unormują się. Może być rzeczywiście tak, że pewnego rodzaju jakieś kontrole, czy też, wiecie, konieczność zrewidowania czegoś na polu finansowym będzie w tym tygodniu, na przykład poprzez jakieś, nie wiem, dopytania i uwaga na mandaty, tak bym powiedziała, bo tu wiecie, tak mieczowo, coś Was może dobić, więc nie jeździć za szybko w tym tygodniu samochodem, nie jeździć na gapę tam, wiecie, pociągiem czy czymś jeszcze, bo tutaj tak jakby rewizyjka może być w takim wypadku. <laughs> Kochani, ostrożnie z finansami. Jeśli chodzi za to o pracę, to tu co tyle mieczy w tym tygodniu? Posłuchajcie, napięcie będzie i stres będzie duży. Siódemka mieczy, dziesiątka mieczy. W pracy uwaga na wszelkiego rodzaju podstępy, wiecie, na jakieś takie osoby, które będą próbowały być może Was wywieźć w pole, albo być może nawet I oszukać, co tu dużo mówić. Więc ten tydzień, posłuchajcie, nerwy na postronki, jakąś bułę lecytynkę i wszystko co takiego, żeby przejść go na mistrza zen i oczy i uszy szeroko otwarte i po prostu, jak to się mówi, ostrożnie. Ale nie dajemy się zjeść w kaszy i nie boimy się jakichś tam, wiecie, paru mieczy w tym tygodniu, kart mieczowych, tylko mówimy my spokojnie, damy sobie z tym radę, rozumiecie? Siódemka mieczy, uwaga na wszystko, co w pracy. Tak jak mówię, tu mogą być jakieś takie skandaliki, oszustwa, wreszcie jakieś takie momenty, kiedy możecie poczuć, że no właśnie, że ktoś tutaj niekoniecznie fajnie się chce z Wami obejść, więc trzeba ostrożnie. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, o tu ten tydzień, posłuchajcie, możecie powiedzieć, nie, wracam do domu, wysypiam się, wszystkiego mam dość, przeciążenie, zmęczenie, faktycznie widoczne. Więc to jest tydzień taki, który mówi, że rzeczywiście może i dobrze by było poleżeć w łóżku, pooglądać jakieś komedie romantyczne, poczytać książkę i po prostu sobie odpocząć, bo wręcz będzie do tego jak gdyby taka wasza energia was namawiała. Na zasadzie naprawdę nie chce mi się nic robić, spotykać z nikim, po prostu jestem tak zmęczony, zmęczona, że chcę odpocząć i posłuchać, bo ciało wasze wtedy się zregeneruje, tak to powiem. Jeśli chodzi o nie forsować organizmu w tym tygodniu. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, tutaj jakieś takie, słuchajcie, możliwe, że jakieś plany będą musiały być odłożone na później. Być może jakieś, nie wiem, kwestie podróży marzeń albo jakieś takie szeroko pojęte zakupy przez internet, to może się udać jak gdyby zorganizować w tym tygodniu, ale większość planów może być konieczność przesunięcia na później. Tak jakby jest coś takiego, co mówi tutaj, że mogą one jak gdyby utknąć. Natomiast może być tak, że szeroko pojęte wiadomości czy informacje, które będą do Was przychodzić w tym tygodniu, z jednej strony będą bardzo dobre, ale część z Was, część może być takie, które w jakiś sposób no, niekoniecznie będą budujące dla Was. Ale nie mówię, że tutaj jakieś dramaty się szykują, tylko taki tydzień, który mówi trochę taka pogoda pod zdechłym azorkiem, więc po prostu trzeba go jakoś przeżyć i się tak bardzo nie przejmować, gdyby tam, nie wiem, jakieś, wiecie, jakieś koleżanki dzwoniły na destrukcyjne ploty, to raczej odsuwać i zająć się partnerem i tym, żeby się dobrze działo w tym tygodniu. Energia taka sama w sobie trochę taka dołująca. No w zasadzie może jakaś taka zniżka formy, może przemęczenie. Trzeba o siebie zadbać w tym tygodniu. Jeśli mówimy o świątyni ciała, czyli zdrowie, no właśnie, jakieś takie umiarkowanie, to jest w ogóle karta świetna, jeśli mówimy o dietach, o bioenergoterapii, o wszystkim tym, co jest związane z uzdrawianiem, więc powiem Wam, że w tym tygodniu szczególnie zajmijcie się dobrze pojętym uzdrowieniem Waszego organizmu przez sen, przez picie dobrej jakości tam wody, czy jakichś takich, wiecie, jakichś fajnych minerałów. I po prostu karta do tego wzywa, żeby tak jakoś zrewitalizować, wzmocnić swój organizm. Może być przeciążenie w tym tygodniu, nie mówimy, że nie. I anioły, Wow, ale wyskoczyły. Wszystkie by chciały do Was wyjść, do Was doenergetyzować, moi drodzy, już. Jeden tylko, kochani. Jeden, o. Uporządkuj swoje myśli i uczucia, mówi anioł. Tutaj jakby Was do tego wzywa, więc jest to tydzień na to, żeby uporządkować swoje myśli i uczucia, a wtedy nastąpi harmonia w następnych tygodniach. Tak to powiem. Kochani, pięknego tygodnia, nie dajemy się.